Znajdujemy się dzisiaj w Rogowie Sobóckim na warsztat polowy, organizowany wspólnie z firmą Südzucker, Czajkowski i także Gospodarstwo Rolne Lesław Lech. E, tutaj właśnie mamy idealne warunki, żeby obejrzeć i porównywać tradycyjna orka do strip-till. Mamy także trzy uprawy: burak cukrowy, kukurydza i rzepak. Obejrzymy właśnie na przykład odmiany e, rzepaku S Y Florida. Dzisiaj na miejscu rolnicy sami mogą się przekonać, jak to działa, jakie są korzyści lub przeszkody tej metody, tej technologii strip-till i mogą obejrzeć maszynę na żywo działając po polu.
Wspólnie z właścicielem pola, panem Lesławem Lechem oraz jego rodziną założyliśmy doświadczenie porównujące różne metody uprawy, w tym uprawa tradycyjna oparta o głębokiej orce i uprawa pasowa agregatami marki Czajkowski. Założyliśmy doświadczenie łanowe o powierzchni około pięć hektarów, trzy pasy zaorane, trzy pasy niezaorane, na których nastąpiła uprawa pasowa wiosną. Na ostateczne wnioski jest jeszcze za wcześnie, bo badania polowe cechują się tym, że muszą być prowadzone przez kilka lat. Natomiast y, ogólnie kondycja roślin po uprawie pasowej, gdzie nie było ża- żadnej głębszej uprawy całopowierzchniowej, jest bardzo dobra.
Talerze rozgarniają i rozrywają nam ten mulcz. Chodzi o to, że ta masa ma być przecięta, dociśnięta i rozgarnięta w międzyrzędziach. Następnie perforowany krój tnący, który wchodzi do gleby na głębokość dwunastu centymetrów. Jeżeli wyrzucimy obornik, jeżeli wyrzucimy, wylejemy gnojowicę, to ten krój na wiosnę, a są gospodarstwa, gdzie tego obornika wyrzucają naprawdę troszeczkę za dużo i jest pionowa łapa spulchniająca, która napowietrza nam glebę w sposób pionowy.
Magazynowanie wody w glebie jest procesem bardzo długotrwałym i trudnym. Najprostszą metodą jest zrezygnowanie z orki. Orka, jak powszechnie wiadomo, bardzo przesusza glebę, a jeżeli z niej zrezygnujemy, to yy, pozwolimy tej glebie na utrzymać odpowiednią strukturę i to nam pozwoli właśnie tą wodę w glebie zachować. Idealnym rozwiązaniem jest uprawa pasowa. W odróżnieniu od siewu bezpośredniego ta gleba jest troszeczkę spulchniana, co pozwala uzyskiwać bardzo dobre plony przy jednoczesnym braku spulchniania międzyrzędzi, a w tych międzyrzędziach właśnie ta woda jest zachowywana.
Dzisiaj było mówione nie tylko o buraku i o technologii pasowej, czyli strip-till, ale także o
Tego, jeżeli się chwasty nam się
Konopiach przemysłowych.
Przy mnie jest pan Lesław, który właśnie się zajmuje tą uprawą. Od kiedy?
Generalnie od tego roku pierwsze trzy hektary na próbę.
Dawkowanie Fusilago to jest od zero przecinek pięć do zera przecinek siedemdziesiąt pięć, jeśli chodzi o samosiewy,
Przyszłościowo myślę o wiele, wiele więcej na różne cele.
samosiewy zbóż, natomiast jeśli chodzi o chwasty jednoliście, no to tam jest od zero przecinek dziewięć
Zobaczymy, co będzie najlepiej cenowo się opłacało.
Mhm. Na tą chwilę jest uprawiana pod?
litra, a też nawet do dwóch tysięcy na hektar.
Yy, uprawa na ziarno, konopie białobrzeskie.
I teraz to, co nas najbardziej, że tak powiem, dotyka od paru lat, szkodniki.
Od sześćdziesiątego siódmego roku odmiana w naszym kraju.
Czy ona jest trudna w uprawie?
Yy, nie jest trudna w uprawie, wystarczy ją posiać i zebrać, tak naprawdę rośnie sama z siebie.
Ta data, jakie są ilości śmietki? dwadzieścia siedem sztuk, naparz tam jest dwanaście, mszyca trzy sztuki.
Jest ona niezwykle wysoką rośliną, jak tu widzimy.
To jest historia, to jest dalej.
Do ilu metrów ta odmiana akurat przyrasta?
Myślę, że do pięciu metrów spokojnie może dojść.
To właśnie na rzepaku.
Jak pan planuje ją zbierać?
Natomiast to są zdjęcia z wczoraj.
Yy, dwuetapowo.
Mhm.
Właśnie Gniechowice.
Tniemy na, na pokos, dosycha na polu, młócimy w maszynie.
I widzimy pięćdziesiąt trzy śmietki, mszyca osiem sztuk.